Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z AppleNaYouTube. Dzisiaj przedstawiam Wam recenzję powerbanka od firmy Xiaomi o pojemności 16 000 mAh, czyli naprawdę bardzo, bardzo dużo. Serdecznie zapraszam. Jak wszyscy wiemy, abyśmy mogli się w pełni cieszyć naszymi urządzeniami, czy to smartfonami, czy to tabletami, potrzebujemy energii. Czasami tej energii nam brakuje i wtedy przychodzą nam z pomocą właśnie powerbanki. Testowałem kilka, natomiast na użytek własny zdecydowałem się na firmę Xiaomi, na ten powerbank właśnie o dużej pojemności 16 000 mAh. Powiem Wam szczerze, że on jest takich normalnych rozmiarów. Może nie jest mały, ale naprawdę nie jest też duży i nie przeszkadza w ogóle w podróży. I to jest bardzo, bardzo ważne. Ma około 16 cm wysokości i około 6 szerokości i waży nieco ponad chyba 300 gram z tego co pamiętam. Na pewno nie jest ciężki, jeśli chodzi o takie chodzenie, wrzucenie go do plecaka, więc tym się naprawdę nie przejmujcie. Jak widzicie, powerbank ten jest naprawdę bardzo dobrej jakości. Jest to spowodowane tym, że nie ma tu żadnego plastiku, a jest tu naprawdę dobre aluminium i to zapewnia to, że jeśli na przykład włożycie go do plecaka i spadnie Wam ten plecak, to nie wgniecie Wam się ten powerbank, nie zepsuje, tylko naprawdę będziecie mogli dalej się jakby nim cieszyć i dalej z niego korzystać. To jest naprawdę bardzo dobre. Jednocześnie jest tutaj mała wada, że producent nie dał żadnych takich pasków, które mogłyby spowodować to, że te aluminium nie wyślizgiwałoby nam się tak z ręki, bo niestety jeśli macie wilgotną dłoń bądź wyjdziecie na przykład z kąpieli i będziecie chcieli szybko podładować, no to ten powerbank po prostu może Wam się wyślizgnąć, no ale można powiedzieć, że jest to taka naprawdę nieduża wada. Jak widzicie, tutaj u góry macie dwa porty USB plus jeden mikro USB, przez który ładujecie. Możecie stan naładowania oczywiście sprawdzić, klikając ten duży guzik. Cztery kropki sygnalizują, że naładowanie jest od 75 do 100%, trzy kropki, że od 50 do 75%. Jest to naprawdę dość logiczne, no i przede wszystkim dość proste do jakby zaobserwowania. Włączacie ciach, od razu macie jakby podgląd na to, jak jest naładowana ta bateria, a te akumulatory raczej, bo są tutaj trzy ogniwa. Natomiast jak już jesteśmy właśnie przy tej baterii, to powiem Wam, że ładuję ją około ładowarką iPadowską, czyli tą dużą, około 8 godzin, więc trochę tego jest, natomiast ładujecie tu naprawdę dość dużo energii. Z drugiej strony, jeśli chcecie ładować jakieś urządzenia, to powiem Wam, że producent zapewnia, że na iPhone'a 6 na przykład naładujecie 5 razy. Powiem Wam, że to jest trochę chyba lekko naciągane, mi się nie udało nigdy naładować aż 5 razy, naładowałem 4 razy. Być może nie wiem, no nie wiem, od czego to zależy, ale wydaje mi się, że 5 się nie da zrobić po prostu. Co do iPada, wynik dwa razy ponad lekko jest całkiem do zrobienia, więc na kilka dni, jeśli nawet pojeździcie na jakiś wyjazd survivalowy, no to energię macie jakby zapewnioną, bo spokojnie, spokojnie to wytrzyma. Tak jak mówiłem, ładujecie to urządzenie właśnie przez ten kabel mikro USB. Co jest dobre, to to, że wszystkie kable właśnie z końcówką USB możecie spokojnie tutaj podpiąć naraz, to znaczy jeśli Chcecie urządzenia dwa na raz ładować, nie ma z tym najmniejszego problemu, jest to równomiernie ładowane, to znaczy, że jak podłączycie dwa, to nie będzie takiej sytuacji rano na przykład się obudzicie, że iPhone ma 0 dalej, a iPad jest naładowany na przykład do setki. Nie, one będą się równomiernie właśnie ładować. Jeśli chodzi o sam czas ładowania, to powiem Wam, że on jest troszeczkę gorszy niż byśmy normalnie podpięli iPhone'a do tej ładowarki z kontaktu, natomiast no, jest to spowodowane tym, że jednak to nie jest właśnie taki kontakt. Ale powiem Wam, że nie jest źle i na pewno jeśli podłączycie iPhone'a Nano do takiego powerbanku, to mur beton on się naładuje po jakimś niewielkim czasie, a rano już na pewno będzie gotowy do działania. Reasumując już, polecam Wam jak najbardziej oczywiście ten powerbank, z tym, że chciałem zwrócić uwagę na jego pojemność. Jest to 16 tysięcy mAh, są dostępne dziesiątka i piątka tysięcy mAh, z tym, że ja bym się w to nie bawił, nie ładował, można powiedzieć, ładował w taką mniejszą pojemność ze względu na to, że jest to co prawda mniejszy rozmiar, ale tego rozmiaru naprawdę nie odczujecie, a jak już się bawić, to jakby na całego, to znaczy jeśli chcecie mieć powerbank, który naprawdę przetrwa Wam kilka dni, jakby zapewni Wam energię, to raczej bym zainwestował w większą pojemność, zwłaszcza że nie jest o wiele droższa. Właśnie a propos ceny. Cena wynika z tego, że jeśli zamówicie za granicą, to macie troszeczkę taniej z tego, co patrzałem. Natomiast możecie się liczyć z tym, że jeśli możecie trafić po prostu na egzemplarz podrabiany, to znaczy, że albo będzie to jakieś słabsze wykonanie, albo na przykład baterie będą o wiele słabsze i na przykład nic się nie naładuje. Też tak może być. W Polsce na przykład możecie spokojnie to nabyć i prawdopodobnie będzie to oryginalny produkt od firmy Xiaomi, natomiast będzie on droższy z wiadomych przyczyn. Natomiast wybór należy do Was, każdy jakby podejmuje własne ryzyko i własne jakby decyzje. To by było w zasadzie na tyle. Jeśli chcecie poznać więcej opinii na temat tego produktu albo się spytać o coś i nie odpowiedziałem jeszcze w tym filmie, to zapraszam do komentarzy pod filmem. Możecie też spytać mnie na Twitterze, na Facebooku. W zasadzie to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!